Witamy serdecznie już w piątym odcinku w projekcie Malarstwo jako metoda rozwoju twórczości, który jest finansowany przez Biuro Edukacji Miasta Stołecznego Warszawy, za które oczywiście serdecznie dziękujemy.
Dziękujemy.
Mariolu, dzisiaj na naszych warsztatach zagości jaki to artysta?
Dziś będziemy mówić o Auguście Renoirze.
Wspaniały malarz
Impresjonista.
i rzeźbiarz.
Mhm.
A to wszystko powiemy, kiedy zaczął rzeźbić i dlaczego, bo to też nie jest takie oczywiste. Nasz Auguste Renoir urodził się w robotniczej rodzinie jako szóste dziecko. Nie miał tyle szczęścia co Monet, bo jego tata nie był artystą, tylko był rzemieślnikiem. I wiesz, od czego zaczął swoje malarstwo? To ja ci podpowiem. Zaczął węglem drzewnym malować na ścianie. A że miasteczko słynęło z wyrobu porcelany, więc rodzice stwierdzili, że chyba to jest kierunek, w którym powinien kształcić się młody rzemieślnik
Mhm. Czyli, że powinien się kształcić, żeby móc pracować, mhm.
i zarabiać na życie.
Że będzie miał tak zwany fach w ręku.
Tak, przeprowadzają się do Paryża i tam zaczyna pracować w fabryce porcelany. Zdobiąc oczywiście tą porcelanę. A czym zdobi? Zdobi kwiatami, bo wtedy porcelanę zdobiło się kwiatami i to też będzie miało duży wpływ na jego twórczość.
Mhm. Bardzo często u Renoira widzimy róże, widzimy kwiaty i one są w różnych konfiguracjach. Bardzo często też kobiety, które przedstawia Renoir, są ozdobione kwiatami.
Tak, on tak naprawdę w pierwszych swoich pracach i swoich pierwszych dziełach skupia się na portretach dzieci, kobiet oraz na e, właśnie kwiatach.
Tak, mhm.
Kwiatach w wazonach.
Tak, kompozycja kwiatowa.
Tak, to on to uwielbiał. Jak zaczęłam przeglądać i szukać, to okazało się, że róże są chyba we wszystkich wydaniach. Róże w oknie, róże w wazonie, bukiet róż. To są wszystkie wspaniałe obrazy, które zachęcam do tego, żeby je e, zobaczyć, e, bo, bo on miał taką fajną jedną przypadłość, która mnie zafascynowała w jego twórczości, a mianowicie co potrafił?
Słuchajcie, zupełnie nie mam pojęcia, co potrafił, ponieważ dziś Iwonka widać, że pokazuje całą miłość do Renoira. Więc Iwonko, co on potrafił?
On potrafił, słuchajcie, uchwycić e, chwilę w mgnieniu oka. I to mnie zafascynowało w jego obrazach. Że jak oglądacie te róże, to tak naprawdę tak jak one by cały czas stały w tym, w tej jednej malutkiej chwili. I to było, i to jest piękne, jak oglądacie portrety dzieci, których też bardzo, bardzo dużo namalował w swoich dziele, jak dziecko z batem, portret dziecka Filipa. I jak patrzymy na te nawet portrety, czyli one powinny dawać nam wrażenie, że to jest no takie jakby zdjęcie, a my patrzymy na ten portret, jakby to dziecko właśnie przed chwilą stanęło i stoi.
A, czyli można by było powiedzieć, że Renoir był ówczesnym fotografem. Jakby zatrzymywał ruch.
Tak, ale on jeszcze miał coś takiego, taką, coś wspaniałego w tych jego obrazach jest, że jak znowu e, malował te swoje dzieła jak śniadanie wioślarzy i jak oglądasz to śniadanie wioślarzy, to ja przynajmniej mam takie wrażenie, słuchajcie, że to tam najchętniej to bym tak usiadła razem z nimi i zaczęła e, biesiadować.
Mhm.
Na mnie robi właśnie to.
Mhm. Mhm. Ja na ten obraz jeszcze patrzę trochę jak psycholog.
Mhm.
E, czytam, e, że tak naprawdę tam faktycznie odbywa się rozmowa, odbywa się bardzo aktywna rozmowa, ponieważ ciała postaci z obrazów są wychylone w swoim kierunku. Widać, kto jest z kim zainteresowany, jest jakiś rodzaj flirtu, e, jak, tak, dokładnie, jakby jest, to jest y, dokładnie zdjęcie bardzo fascynującego spotkania.
Kto na kogo patrzy.
Mało tego, o tym konkretnym obrazie mówi się, że to jest alegoria przyjemności i radości życia.
Idąc myślą według Renoira, on powiedział coś takiego. Według niego obrazy powinny być piękne, przyjemne i ładne, dlatego że w życiu jest tak dużo nieżyczliwości, żeby jeszcze tej brzydoty nie pokazywać na obrazach. I powiem Ci, jak poglądałam, bo jest to twórca, słuchajcie, który namalował sześć tysięcy obrazów.
Aż, że nie ma w jego kolekcji, przynajmniej ja się nie spotkałam z obrazem smutnym. Wszystko są, to, wszystko są mhm.
Tak, tam nie ma brzydoty po prostu.
to obrazy bardzo radosne, bardzo pogodne, żeby ten optymizm do nas przemawiał. Ale wracając do śniadania wioślarzy.
Wioślarzy.
Czy wiesz, że jest tam namalowana jego żona?
E, wtedy jeszcze nie żona, a narzeczona. Mało tego, na obrazie bawi się pierścionkiem.
Dokładnie. Nieprawda? A to jest nasza zagadka. Zobaczcie, czym się na obrazie bawi przyszła żona Alina.
O, ja byłam przekonana, że pierścionkiem.
Sprawdźcie to. To jest naprawdę bardzo fajne. Tam jest trzynaście postaci i z tych trzynastu postaci, które namalował, zresztą to też jest duża ciekawostka, to są wszystko przyjaciele. To są, to są bliskie osoby, które namalował i tam właśnie jest przyszła żona Alina i wcale nie bawi się pierścionkiem.
Tak, to są bliskie osoby. Mhm.
Kolejnym takim obrazem, który przedstawia scenę w chwili teraz, to u, lubię to określenie, scena chwili teraz jest e, obraz parasolki, e, który też jest, ma taką małą tajemnicę. Tajemnica polega na tym, że zaczął go malować w tysiąc osiemset osiemdziesiątym drugim roku, a skończył dopiero po pięciu latach.
Czyli czasami, kiedy ktoś nas pyta, jak długo maluje się obraz, nie jesteśmy w stanie odpowiedzieć, bo są takie obrazy, które powstają w ciągu kilkunastu minut, czasem kilku godzin, a są takie, które budujemy całymi miesiącami, czy też, jak u Renoira, latami.
Wielki impresjonista. Mówią o nim e, impresjonista aż do końca życia, bo malował naprawdę bez przerwy. Sześć tysięcy obrazów to jest dorobek e, bogaty, powiedziałabym.
To, co jeszcze jest bardzo ważne, że tak naprawdę Renoir pokazuje, że miłość do malowania jest tak wielka, że pokonuje nawet niepełnosprawność. Renoir cierpiał na zaawansowaną postać reumatyzmu. Palce, dłonie miał tak powykręcane, że nie był w stanie nawet utrzymać pędzla. Więc z czasem, żeby móc dalej malować, pędzel był po prostu przytwierdzany do jego dłoni, tak, żeby on mógł dalej operować tym narzędziem.
I w tym momencie, jak zaczął e, chorować, to troszeczkę zajął się rzeźbą i przestrzenią. E, ta, I tutaj właśnie w jego życiu jest ten moment i akcent, że zaczął rzeźbić, bo malarstwo trochę sprawiało mu problem, więc stwierdził, że może spróbuje swoich sił w rzeźbie. Słuchajcie, do ostatnich dni swojego życia malował. Ostatni obraz, oczywiście kwiaty w wazonie, został namalowany tak naprawdę za pomocą e, jego asystentki, bo już nie mógł trzymać e, podobrazia, e, ale bez przerwy prosił o pędzel i farby, pędzel i farby. Mimo że tym impresjonistą tak do końca nie był, bo w swojej karierze on odchodził od impresjonizmu. Najpierw w niego wchodził, bo Monet był jego przyjacielem.
Mhm.
Zresztą nawet malowali te same krajobrazy. Później troszeczkę od tego odszedł, bo się zafascynował. Zafascynował się sztuką wenecką. Mariolu, pytałaś mnie, czy bym chciała, żeby mnie Picasso namalował, więc ja dzisiaj Cię zapytam, chciałabyś mieć portret wykonany przez Renoira?
Z ogromną przyjemnością i nawet bym zniosła wielogodzinne pozowanie.
Dokładnie. Do mnie ta sztuka, gra światła, gra cienia, kolorowe, żywe kolory na płótnie bardzo przemawiają. Naprawdę bardzo przemawia do mnie ta sztuka. Pokazujemy Wam w tym odcinku dużo obrazów po to, żebyście się zainspirowali kolorem, światłem i no, techniką to tak trudno przez kamerkę, ale bo my za chwilę będziemy Renoira malować intuicyjnie. Twój ulubiony obraz? Powiesz nam?
To jest ten obraz, który już dzisiaj został wymieniony. Dla mnie to jest przede wszystkim Śniadanie wioślarzy. To jest ta alegoria radości życia. Bo życie po to jest, żeby z niego czerpać.
I korzystać te właśnie chwile najlepsze. I sprawiać, żeby tych chwil najszczęśliwszych i najlepszych było jak najwięcej.
Często pada określenie chwila. Chwila to jest, to jest wrażenie danego momentu. Więc impresja jest wrażeniem.
Danego momentu on był genialny w uchwyceniu nie dość, że ruchu, to jeszcze tej chwili. Wyobraź sobie, że restauracja z obrazu wioślarzy jest, istnieje i oczywiście można pojechać, zobaczyć, poczuć chwilę na przedmieściach Paryża.
To ja chyba zaplanuję taką wycieczkę.
Jeśli będzie już można planować takie wycieczki. Pojadę z Tobą.
Przecież wiem. <laughs>
<laughs>
Był taki okres w twórczości Renoira, w której skupił się na kobiecym ciele, na fizyczności i malował akty. A więc kiedy, kiedy będziecie przeglądać albumy, zwróćcie proszę uwagę, w jaki sposób przedstawiał kobiece ciało, tak? I tą pewnego rodzaju, nie wiem, ulotność, delikatność. Kobiece akty Renoira mają w sobie dużo ciepła i dużo uwagi, szacunku dla kobiety.
I miłości.
Tak, miłość.
A przedstawiał je w takich kształtach bardzo rubensowskich. Bardzo lubię to określenie, bo te kobiety są takie pełne. Mam nadzieję, że już macie przygotowane farby oraz podobrazie bądź karton. I dzisiaj, słuchajcie, intuicyjnie będziemy łapać chwilę Renoira.
Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Ja zwyczajowo, ponieważ często używam dłoni w malowaniu, zakładam rękawiczki i cóż, bierzemy się do roboty.
Już ochlapana jesteś?
Jeszcze nie. Nie, żebym czekała na to oczywiście, ale faktycznie często tak się dzieje, że nasze malowanie zostawia ślady na ubraniu i wtedy można jeszcze twórczo inaczej się wykazać, a mianowicie farby akrylowe bardzo ciekawie barwią odzież, więc można po prostu coś, co wygląda na rzecz zniszczoną, by uratować, tworząc własne dzieło.
Marioluś, dziś zaczęłaś od żółtego.
Trochę inaczej, ale ja bym jeszcze tutaj nie przesądzała.
Przypominamy, że kiedy malujecie razem z kimś, to warto jest się umówić odnośnie wchodzenia na swoją przestrzeń, tak? Zamalowywania ewentualnie elementów. My z Iwonką już malujemy swój kolejny obraz, więc tak naprawdę mamy trochę, bym powiedziała, takie znaki, które Iwonka mi tutaj właśnie podaje, bądź też ja jej. I było przed chwilą, no, no wejdź na moje. <laughs>
My chyba tutaj pomału zaczynamy wywoływać następną naszą artystkę. Wiesz, o kim mówię?
Jest, ale rzeczywiście. To jest tak trudne nazwisko, że ja zawsze zapominam. <laughs> Ale tak, pewna pani z Japonii. Zafascynowana kropkami.
Okay.
No to tak właśnie jest.
Jak to Iwona mówi, jeszcze nie zdarzyło jej się malować na ruchomym podobraziu. Jak się maluje?
Już,
<laughs>
już malowałam z tobą na poprzednim odcinku.
I to jest dopiero uchwycenie momentu ruchu. Normalnie jak fizyka, nie? Mhm.
Ale czad. Po prostu się wkręciłam w to.
No właśnie widzę. <laughs> A wiesz, że ja swoje malowanie zaczynałam od kwiatów?
O!
Dokładnie. Mój pierwszy taki, najpierwszy, najpierwsiejszy obraz, który już w pełni świadomie malowałam, to były maki w koszu.
Mm.
Obraz, który malowałam przez, przez kilka dni. Pamiętam, wtedy kupiłam sobie pierwszą sztalugę. Taką zupełnie słabą, prostą, zupełnie słabą, słabą, prostą, mm, po prostu kilka listewek. Słuchajcie, ustawiłam, ponieważ pamiętam, że zaczęłam w nocy, ja głównie maluję w nocy. Więc pamiętam, jak usiadłam do, do tej pracy.
Nakładałam farby bardzo grubo, tak żeby po wyschnięciu została struktura. Zresztą to samo, co teraz, teraz robi Iwonka. Tylko ja wtedy głównie pędzlami. No i cóż, przerwałam pracę w nocy, wróciłam na następny dzień, potem na następny. Popatrzyłam na ten obraz. Jeszcze nie, nie podobał mi się aż tak bardzo, bardzo. Generalnie rzadko kiedy twórca jest zadowolony z tego, co namaluje. W każdym razie popatrzyłam i przemówiłam <laughs> do sztalugi i podobrazia. Aha, to znaczy, że ja będę malować. I tak się zaczęło.
Mamy to. Mamy intuicyjnego Renoira. <clears throat> Jak zwykle obraz zostanie przekazany na cele charytatywne.
Dokładnie tak.
Jeśli macie pomysł, to oczywiście bardzo chętnie podamy stronę internetową i maila do fundacji. Przekażemy y, naszą pracę do, na cele charytatywne, tak jak już powiedziałam.
Mhm. Dokładnie, do konkretnej osoby, która potrzebuje w tym momencie pomocy. I cóż, Iwonko, jak Ci się malowało?
Kolorowo. Intuicyjnie kolorowo. Spokojniej niż Picassa. Pamiętasz w poprzednim odcinku, co się działo, jak malowałyśmy Picassa? No tutaj bardziej spokojnie, stonowanie, radośnie.
Mhm.
Chyba taki wpadłam nastrój, o, mówiąc o Renoirze.
Mhm. E, tak, ponieważ Renoir faktycznie jest to sielanka, jest to spokój, radość życia i też tutaj tak, tak nam farby grały i tańczyły na płótnie.
Dziękujemy serdecznie, zapraszamy do następnego odcinka.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Bądźcie z nami.